Wykład pacierza świętego Tomasza z Akwinu uznać można za dzieło wyjątkowe co najmniej z trzech powodów. Po pierwsze, jest to wykład pacierza, czyli przylgnięcie teologii za pośrednictwem języka do modlitwy, do słów, rozmowy człowieka z Bogiem, do faktu o doniosłym znaczeniu. Powód drugi to sam język, w którym święty Tomasz, pacierz, wykładał. Dialekt neapolitański, język romański, popularny w południowej części Półwyspu Apenińskiego, inaczej funkcjonujący niż język włoski, zupełnie odmiennie niż łacina. I powód trzeci. Wykład to jedno z ostatnich świadectw pracy Akwinaty. Jest to więc, jeśli nie w sensie formalnym, to na pewno realnym, słowo znaczące, zawierające w sobie ciężar przesłania wiary. Jego odczytanie należy do nas. Tomasz znalazł się w Neapolu latem tysiąc dwieście siedemdziesiątego drugiego roku. Zamknął w ten sposób okres paryskich wykładów i przyjął misję zorganizowania studium generale teologii. Wybrał południe Italii być może także przez sentyment do stron rodzinnych, ale ta decyzja zgadzała się przede wszystkim z intencjami kapituły rzymskiej zakonu. Neapol stał się zatem miejscem wskazanym i wybranym, jeśli chodzi o lokalizację centrum studiów. Odpowiadał to również politycznym aspiracjom księcia Karola d'Anjou, króla Sycylii, Neapolu, Jerozolimy i Albanii, brata króla Francji Ludwika dziewiątego Świętego. Biorąc pod uwagę te wszystkie, wspomniane tutaj tylko szkicowo okoliczności, można przyjąć, że wykład pacierza y, zawdzięcza swoje powstanie splotowi kilku bardzo ludzkim w swoim zewnętrznym wyrazie planom. Są niewątpliwie, jest niewątpliwie owocem trwałym, podczas gdy wspomniane polityczne i zakonne rachuby nie tylko nie zostały w pełni zrealizowane, ale po prostu zostały pochłonięte przez czas. Tomasz wygłosił w Neapolu w czasie niedługim, bo przecież tylko w ciągu dwóch miesięcy blisko sześćdziesiąt kazań. Było to, był to zresztą czas szczególny w kalendarzu liturgicznym, okres Wielkiego Postu tysiąc dwieście siedemdziesiątego trzeciego roku. Mija zatem dokładnie siedemset pięćdziesiąt lat od tamtych dni, w których owe collationes zostały publicznie przez Tomasza wygłoszone. Korpus wykładu pacierza zawiera jeden. Wykład składu apostolskiego, dwa. Wykład modlitwy pańskiej, trzy. Wykład pozdrowienia anielskiego, cztery. Wykład dwóch przykazań miłości i dziesięciorga przykazań bożych. Struktura wykładu w pełni odpowiada układowi pacierza. Każdą z części Akwinata poprzedził wprowadzającym wstępem, będącym metodologicznym uporządkowaniem najważniejszych dla konkretnej części pacierza kwestii teologicznych. Chcę przede wszystkim, chcę tutaj przede wszystkim skupić się na wykładzie modlitwy pańskiej, która, jak wiemy, została powierzona apostołom przez samego Chrystusa. I tutaj są odwołania do Ewangelii Mateusza, odpowiednich fragmentów, rozdziałów i Łukasza. Akwinata nazywa ją modlitwą pierwszą, ze względu na występowanie w niej pięciu doskonałości, których wymaga się od modlitwy. Każda modlitwa powinna być Tutaj są już wyimki z jego wstępu. Każda modlitwa powinna być pewna, właściwa, uporządkowana, pobożna i pokorna. Wyobraźmy sobie, jak mogła brzmieć wypowiedź, wypowiedziana sekwencja tych słów. Każde z nich trafiało do uszu słuchaczy, rozbrzmiewało w nim i otwierało swoje znaczenie. Każde działało i wpływało na myśli, uczucia, każde odmieniało konkretnego człowieka. Proste wyliczenie cech doskonałej modlitwy miało skutki, które dzisiaj zgodnie z teorią aktów mowy nazwać można perlokucyjnym. Zostało przecież wypowiedziane w oczywistych okolicznościach i przez osobę do tego powołaną z racji sakramentu kapłaństwa i misji duszpasterskiej. Zmus- zmuszało słuchaczy do zastanowienia się nad własnym sposobem modlitwy, stawiało wyzwanie i określało warunki, wpływało na refleksję odbiorców. Tworzyło realną sytuację, w której człowiek stawał przed słuchającym go Stwórcą. Tomasz we wstępie do wykładu Ojcze Nasz używał trybu, który nazwać trzeba nie tyle rozkazującym, co wskazującym. Jasno określał założenia dobrej modlitwy. Po kolei rozwijał i uzasadniał każdą z pięciu doskonałości. A zatem pewność w modlitwie odnosi się do ufności. Modlitwa, która nie wypływa z zaufania, z wiary pewnej, nie jest prawdziwą i skuteczną modlitwą. Tomasz, zwracając się do wiernych, używał logicznego argumentu. Cytuję tutaj. Z punktu widzenia rozumu ta modlitwa jest najpewniejsza. Ułożył ją bowiem nasz orędownik, który jest najmądrzejszym petentem. W nim bowiem są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Koniec. Ten argument miał rozwijać, miał rozwiać wszelkie wątpliwości nas, zwykłych petentów, którzy uznajemy przecież, musimy uznać autorytet najmądrzejszego petenta. On bowiem zna w pełni Ojca, adresata modlitwy. Autorytet najwyższego nauczyciela ma rozwiać wszelkie wątpliwości co do skuteczności modlitwy. Drugie, modlitwa właściwa to taka, w której człowiek prosi o te dobra, które mu są potrzebne. A zatem o nic ponadto, o nic innego, o nic zbędnego. Tomasz przestrzegał przed niewłaściwym i niedokładnym rozeznaniem naszych potrzeb. I znowu cytu, cytat. Chrystus jest tu nauczycielem, jemu bowiem przystoi nauczać nas, o co powinniśmy się modlić. Dlaczego? Dlatego uczniowie mówili do niego: Panie, naucz nas się modlić. To przytacza Łukasz w Ewangelii. Jest to wyznaczenie wyraźnego zakresu tematycznego próśb zanoszonych w modlitwie. Przekroczenie granicy sprawia, że modlitwa staje się nieskuteczna.
Trzy. W modlitwie pewnej i skutecznej ważny jest jej porządek. Modlitwa dobra ma być przeciwieństwem słów padających chaotycznie i bez zachowania właściwej kolejności. To jest, powiada Tomasz, właśnie należyty porządek, byśmy rzeczy duchowe przedkładali i w pożądaniu, i w modlitwie nad rzeczy cielas, cielesne, a niebiańskie nad ziemskie wedle słów. Szukajcie naprzód Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, we wszystko będzie, wszystko będzie wam przydane. Tak więc modlący się powinien właściwie usystematyzować cele swoich próśb zanoszonych do Boga. Po czwarte, pobożność. Tomasz przypomina w tym punkcie, że skuteczność modlitwy nie zależy od jej obojętności, od jej objętości czy rozmiarów, ale od jej gęstości i zwartości. Modlitwa ma być obfita i, tu cytuję, tłusta. Tomasz odwołuje się w tej kwestii do psalmu, psalm sześćdziesiąty trzeci. W imię Twoje będę, będę podnosił ręce moje, jakby sadłem i tłustością napełniona dusza moja. To odwołanie unaoczniające, czym jest konkret ofiary, ma zostać przełożone na wagę słów modlitwy. I piąte, skuteczna i dobra modlitwa to modlitwa pokorna. Pokora człowieka polega na pełnym i bezgranicznym oddaniu wszystkiego w ręce Boga. Tomasz przytaczał fragment psalmu, psalm sto drugi. Wejrzał na modlitwę pokornych. Nic więcej. Pięć zasad dobrej modlitwy, które Akwinata przedstawił we wstępie, to nic innego jak trwała, przemawiająca do rozumu odbiorców konstrukcja modlitewnego gmachu. Tomasz, mówiąc wtedy do konkretnych wiernych, nieodgrodzony od nich zasłoną tekstu, wywoływał niewątpliwie wrażenie, uruchamiał reakcje, budził emocje, poruszał, poprzez zmysły działał na wyobraźnię i wywoływał wstrząs. Musiało to być swoją drogą niezwykłe widowisko o wielkiej sile duchowej, kiedy w neapolitańskim języku, a więc w mowie bliskiej, domowej, codziennej, porządkowało się to, co najważniejsze w życiu człowieka wierzącego – droga do Boga, do zbawienia. Wstęp ma ponadto część drugą. Zwróć uwagę, powiada tutaj Tomasz, że modlitwa powoduje trojakie dobro, a zatem mowa jest o skutkach tego, co właściwe i skuteczne, co właściwie i skutecznie przedstawione Bogu. Oto dobra płynące wprost z modlitwy. Działa jak duchowe lekarstwo, wyzwala od popełnionych grzechów, leczy duszę, znosi wszystkie cierpienia i bóle, łagodzi i obmywa rany, umacnia także właściwą perspektywę przyszłości. Modlitwa daje siłę i uodparnia na zewnętrzne ataki zła. Po drugie, skuteczna modlitwa przynosi dobre owoce. A więc, a jeśli nie otrzymujemy, mówił Tomasz, to dlatego, że modlimy się niedbale. Lub też dlatego, że nie modlimy się o to, co jest bardziej pożyteczne dla naszego zbawienia. Właściwie, właściwie wyznaczony cel jest dobrem które osiągamy dzięki dobrej modlitwie. I trzecie, trzecie dobro płynące z modlitwy to bliskość samego Boga. I to jest najważniejsze. Człowiekowi powinno przede wszystkim zależeć na bliskości, na zbawieniu. Trzy tak uporządkowane dobra wypływające z modlitwy i porządkują i budują w umyśle słuchacza jedność działania i celu. To wiąże się z wyznaczeniem przez człowieka właściwego celu i w tej perspektywie wszyscy ludzie powinni działać. Tomasz wygłosił wstęp w tym konkretnym, historycznym momencie jako kaznodzieja. Określając zasady dobrej modlitwy i wyliczając dobra, jakie ona przynosi, musiał niewątpliwie odpowiedzialnie identyfikować się z tymi, do których mówił. Identyfikował się zewnętrznie, poprzez jasne formy językowe. Używał w wykładzie nieprzypadkowo pierwszej osoby liczby mnogiej, mówiąc my, a nie wy. Wykład modlitwy pańskiej Tomasz rozpoczyna zdaniem: zwróćmy uwagę na dwie sprawy. W jaki sposób Bóg jest Ojcem i co mu jesteśmy winni z tego powodu, że jest Ojcem. Podkreślona tym zdaniem najważniejsza dla człowieka relacja, jaka łączy ojca z dzieckiem, jest zarazem naturalnym wyróżnieniem człowieka spośród wszystkich żyjących na ziemi istot. Tomasz przedstawiał człowieka w świetle Bożego panowania. Oznacza to w ten sposób jego wyjątkowość, ośmiela go i zachęca. Do tego, kto go stworzył, człowiek ma prawo zwracać się ojcze. To jest przywilej przynależny tylko i wyłącznie człowiekowi. Ale z tego przywileju Tomasz wyprowadzał obowiązki, jakie dziecko ma wobec rodzica. I tutaj cytat. Ponieważ jest on ojcem, powiada, winniśmy mu cztery rzeczy. Pierwsze, cześć. Drugie, powinniśmy go naśladować. Trzecie, winniśmy mu posłuszeństwo. Czwarte, winniśmy mu cierpliwość. Akwinata uczył zachowania i postaw, które budują rzeczywistą relację z ojcem. Te cztery pojęcia przynależą na, sta- na stałe do ojcostwa, są przekazywane i dziedziczone, budują porządek, bronią w końcu człowieka przed błędnymi ścieżkami. Każde z tych pojęć, prosto wyjaśnione i rozwinięte w wykładzie, miało poprzez zmysłowe przyjęcie poruszyć i rozwinąć duszę słuchaczy. Uświadomienie sobie sensu ojcostwa odsłaniało sens modlitwy pańskiej. Tomasz w wykładzie nie przypominał o obowiązku modlitwy, nie nakazywał w trybie rozkazującym odmawiania jej, ale wprowadzał słuchaczy w sam jej środek. Każdą z wymienionych czterech rzeczy argumentacyjnie przedstawił. Uzasadnił tym samym wagę teologiczną i egzystencjalną słowa wołającego, słowa wołającego w wołaczu Ojcze.
Ojciec, Bóg Stworzyciel, jest Ojcem wszystkich. Tomasz precyzyjnie analizował sens i funkcję zaimka nasz. Chociaż terminologia gramatyczna nie zna takiego określenia, można w tym kontekście zaimek nasz nazwać dopełniającym. Dopełnia on bowiem sens słowa ojciec, wskazując na wspólnotę dzieci. Tomasz pisze, cytat, z tego, że mówimy ojcze, z tego, że mówimy ojcze nasz, wynikają dwie fundamentalne kwestie dotyczące bliźnich. Po pierwsze miłość, są naszymi braćmi, bo wszyscy są synami Boga. Po drugie cześć, są synami Bożymi. Rozróżnienie, które Tomasz przedstawia słuchającym, dotyczy bezpośrednio ich samych, ich życia, ich codzienności. Po pierwsze, miłość Ojca ma być mocnym źródłem miłości bliźniego. Przyjęcie i respektowanie tej zasady prowadzi do dobra, które wyżej we wstępie zostało precyzyjnie zdefiniowane i podzielone na trzy zakresy. Po drugie, Tomasz przypomina o synowskiej relacji każdego człowieka z Ojcem, z Bogiem. Każdy jest usynowiony i z tej racji należy mu się cześć i szacunek. Jest to moralne zobowiązanie, ale przede wszystkim jest to kwestia ontologiczna. Tomasz jasno mówił i mówi nam, kim jesteśmy i jak powinniśmy dobrze rozumieć swoje istnienie. Zamyka się ta wielka kwestia w granicach małego zaimka, jak, pozwoli, jak pozwoliłem sobie powiedzieć, dopełniającego, a poprawnie gramatycznie dzierżawczego, nasz. Apostroficzne wołanie Ojcze nasz wyraża zatem całą prawdę o świecie, życiu, boskich zamiarach i naszej gotowości do uczestniczenia w ich realizacji. Człowiek, zwracając się do Stwórcy formą Ojcze, woła do tego, który jesteś w niebie. Tomasz wskazywał w kazaniu na trzy powody uzasadniające użycie tego zwrotu. Pierwszy, który modlącemu, modlącemu się ma uświadomić, że jest w niebiańskiej chwale, że zwrot odrywa go od ziemskiej codzienności. Tomasz mówił o potrzebie skupienia, które właściwie przygotowuje modlącego się. Jest w tym także dążenie do wzniosłości i pragnienie rzeczy niebiańskich. Po drugie, Tomasz wyjaśniał, że ten, który jest w niebie, jest przez wiarę w sercach świętych, w tych, którzy żyją według Bożych przykazań. Tomasz praktycznie wskazywał miejsce, do którego człowiek wierzący i ufający Bogu powinien dążyć. Po trzecie, ten, który jest w niebie, te słowa odnoszą się do wszechmocy tego, który nas słucha. Bóg, mówił Akwinata, patrzy na nas z góry, obejmuje swoim, swoim widzeniem całość. Niebo jest ponad wszystkim. Przestrzenne przedstawienie relacji Bóg-my przemawiało do wyobraźni i ostatecznie dawało się uchwycić rozumowo. Słuchacze kazań Tomaszowych potrzebowali takiego wyjaśnienia. Na tym mogli budować swoje zaufanie do Stwórcy. Tomasz mówił, słowa, więc, który jesteś w niebie, dają nam, gdy się modlimy, potrójny motyw ufności, który opiera się na mocy Bożej, przyjaźni z tym, który, którego się prosi i na stosowności prośby.
Bóg ogarnia całość, w tym całość dostępnej nam materii. Kieruje nią. Bóg jest w niebie i zarazem blisko nas, tłumaczył Tomasz, poprzez świętych. Jakże prosto, trzeba to mocno zaakcentować, została w tym kazaniu przedstawiona relacja Bóg-świat ludzki. Rola świętych, ich szczególna misja, zauważona przez Tomasza, wzmacniająca zaufanie modlących się do Boga, odsłania realny wymiar świata stworzonego i kierowanego przez yy, Stwórcę. Tomasz przedstawiał te kwestie niezwykle jasno i zrozumiale. Tu cytuję. Przyjaźń z Bogiem, mówił, unaoczni się, jeśli przez niebiosa będziemy rozumieli świętych. A oni to, yy, yy, a oni to rozumiał i przyjmował każdy, wywodząc się spośród nas. Kazanie było zachętą, po pierwsze do poszukiwania drogi do nieba i po wtóre umacniało w przekonaniu, że każdy może odnaleźć swoje miejsce w tym niebiańskim gronie. Tomasz wskazywał na jeszcze dwie ważne kwestie związane ze zwrotem któryś jest w niebie. Pierwsza wiąże się z naszym dążeniem do nieba jako celu ostatecznego. Po drugie, to nas formuje do życia niebiańskiego, zbliża realnie do Boga, czyni nas dziećmi Bożymi. Spośród pozostałych kazań składających się na wykład modlitwy pańskiej, zatrzymam się jeszcze przy tym, które stanowi komentarz do słów i nie wódź nas na pokuszenie. Jaka treść kryje się za tym zaskakującym zwrotem? Czy Bóg nas kusi czymś złym? Czy to możliwe? Tomasz poruszył w tym wykładzie kwestię grzechu i sakramentu pokuty. Mówił też o sile cnoty. Chrystus, przypominał Akwinata, uczy nas prosić, byśmy mogli unikać grzechów, to jest, abyśmy nie byli prowadzeni na pokusę, przez którą wpadamy w grzechy. Kluczowe jest zrozumienie i rozpoznanie pokusy. Tomasz, Tomasz łączył ją z doświadczeniem i próbowaniem. Oznacza to typowo ludzką potrzebę zobaczenia, dotknięcia, posmakowania czegoś czy zbliżenia się do czegoś. Doświadczenie łączy się zawsze z wyborem i wolną wolą. Człowiek może bowiem zbliżyć się do dobra i odwracać się od zła lub odwrotnie. Wybór dobra ujawnia cnotę. Tomasz podawał przykłady Abrahama i Hioba. W cierpieniu, które przyjęli, objawiała się ich cnota. To są próby, prowokacje boskie, dające nam szansę okazania cnoty. Ale cnota, przypominał Tomasz, badana jest także poprzez pobudzanie do zła. To jednak nie Bóg kusi człowieka, ale jego ciało i zmysły. Od ludzkiej postawy, od oporu wobec pokusy zależy stopień cnoty. Im większy opór, tym większa będzie trwała cnota. Ciało jednak, ciało jako źródło pokusy jest, przypominał Tomasz słuchaczom, bardzo niebezpieczne. Jest z nami złączone, odwraca nas od dobra, niszczy duchowość, skazując nas na niewolę grzechu.
Najgorszym i najbardziej niebezpiecznym wrogiem dobra i cnoty jest szatan. Jeśli uda mu się opanować nasze ciało, pojawia się właśnie szatan i to z nim, a nie z ciałem, człowiek musi toczyć bój. Szatan działa podstępnie, ostrzegał Tomasz. Najpierw uwodzi, a potem pozostawia w lęku i ciemności. Cóż więc oznacza komentowany zwrot? Tomasz w tym kontekście mówił jasno, że człowiek będzie kuszony, ale czym innym jest uleganie pokusie, wtedy jest wodzony na pokuszenie, a czym innym zmaganie się z pożądaniem i walką z pokusą. Zwycięstwo nad pokusą jest wzmocnieniem cnoty i to nas prowadzi do nieba. Bóg dał nam dar rozumu, przypominał Tomasz, ale musimy prosić o jego oświecenie, o łaskę i siłę. Bez tego wpadniemy w ciemność grzechu. Kazania świętego Tomasza pogłębiały wiarę, pozwalały człowiekowi przyjąć ją za coś realnego i przylegającego do życia. Wiara, pisał Tomasz, jest to sprawność duchowa, mocą której rozpoczyna się w nas życie wieczne, a która czyni nasz umysł przylegającym do tego, co nieoczywiste. Wykład w sposób prosty i jasny tę sprawność w słuchaczach uruchamiał, ożywiał i przywracał jej moc yy, wykonawczą. Poprzez właściwe, właściwie rozumianą modlitwę człowiek zbliża się do Boga. Modląc się, poznaje i odczuwa realnie Bożą miłość. Odnajduje się w, prawdziwie, w prawdziwej perspektywie wiary. Chodzi tu o coś, co człowiek miał naprawdę przyjmować całym sobą, a nie tylko poprzez rozum. Ojciec Jacek Salij, komentując Tomaszową formułę credere est cum ascensione cogitare, pisał: Cogitare należy tu rozumieć jako zgłębienie prawdy Bożej, przybliżające coraz bardziej do doskonałego jej oglądu. A nie zapominajmy, że pełny ogląd prawdy Bożej to ni mniej, ni więcej tylko wiekuiste spotkanie z Bogiem twarzą w twarz. Zatem wiara według świętego Tomasza jest czymś daleko więcej niż wyborem światopoglądowym. Jest dynamicznym ukierunkowaniem ku Bogu żywemu. Tu koniec cytatu z Salija. Wielkopostne kazania wygłoszone przez świętego Tomasza w Neapolu prosto kierowały twarz człowieka ku twarzy Boga. Tomasz mówił: patrz, spójrz i nie bój się. Tej zachęty człowiek religijny potrzebował, by stać się człowiekiem naprawdę wierzącym. Wykład modlitwy pańskiej zwraca uwagę na nieskończoną i bezgraniczną miłość Boga do człowieka. Ten skarb kaznodzieja miał słuchaczom ujawnić i przybliżyć w sposób jak najbardziej prosty. Tomasz nie tylko komentował całość, słowo po słowie, modlitwy, ale uwrażliwiał swoich słuchaczy, nad którymi górował rozumem i wiedzą, na rzeczywiste działanie wypowiadanych w modlitwie słów. Tomasz otwierał rozum, wyobraźnię i oczy swoich słuchaczy. Działał praktycznie. Przekonywał do właściwego wykorzystania daru modlitwy. W tym wymiarze jego teologiczna mądrość zdawała praktyczny egzamin duszpasterski.
Wychodziła bezpośrednio do prostych słuchaczy. Tomasz, głosząc kazania w neapolitańskim dialekcie, służył ludziom w sposób, który był im potrzebny i zrozumiały. Od Boga natomiast, nauczał, oczekujemy trzech rzeczy, które ciebie dotyczą. Po pierwsze, byś doszedł do życia wiecznego. Po drugie, abyś czynił wolę Bożą i sprawiedliwość. Po trzecie, abyś miał rzeczy konieczne do życia. Oto całość uporządkowana wedle stopni ważności. Szczegółowe i dogłębne analizowanie każdego słowa wypowiadanego w modlitwie odsłania nie tylko jego sens teologiczny, ale ukazuje cały wymiar jego działania w naszym ziemskim życiu. Tomasz łączył ze sobą ściśle te dwa aspekty. Nie oddzielał ich od siebie, ale pokazywał, jak bardzo przenikają się one, dopełniają i służą ludzkiemu zbawieniu. Wykład pacierza świętego Tomasza jest całością, która z językowego punktu widzenia jako szczególna całość musi, musi ściśle zachować układ poszczególnych jednostek wypowiedzi. Chodzi tu o kolejność zdań, które razem tak wypowiedziane stanowią jedyny możliwy w tym wypadku kontekst, którego ostateczny sens skupia się i wyraża w słowie wierzę. Wykład podzielony na kazania jest całością kompozycyjną i strukturą, w której na przykład intonacja łączy się ze znaczeniem, odpowiednio zaś dobrane, a jest ich wiele, fragmenty Pisma Świętego swoim znaczeniem wzbogacają z kolei sens poszczególnych kwestii. Korelacje cytatów ze zdaniami samego Tomasza to zresztą osobna i, osobne i ciekawe z punktu widzenia całości struktury kazań problem ciekawy, którego tutaj nie podejmuję. Wykład pacierza nie był i nie jest suchym traktatem teologicznym, ale głęboko zakorzenionym w teologii komentarzem do kanonu pacierza. Ma charakter hermeneutyczny. Tomasz obudował swoje zdania, jak wspomniałem, odniesieniami do Pisma Świętego. Mówi z Pismem Świętym, mówił z Pismem Świętym w ręku, miał je niewątpliwie podczas kazań, wskazywał na nie. Wykład pacierza był i jest więc podręcznikiem, który najpierw uzyskał postać kazań, był wypowiedziany w konkretnej sytuacji, był mówiony, a dopiero potem został spisany. Ta kolejność pokazuje rzeczywiste cele, którymi kierował się Tomasz. Wzbudzić zaufanie modlących się do Boga, poprzez zmysł słuchu dotrzeć do serca i rozumu, przywołać wiarę, ożywić ją w każdym słuchaczu. Jego wykład pacierza uczynił z modlitwy pańskiej, z modlitwy całego pacierza, modlitwę prowadzącą człowieka jak dziecko za rękę do Ojca. Dziękuję bardzo.